Z tej strony Ziemnior i dzisiaj jest ze mną specjalny gość, Ziemniaczek.
Elo, eło, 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 eło.
Dzisiaj próbujemy na moim koncie bić 600 pucharów. Tyle będzie dobrze. Jakby co, to ja mam lepsze konto. Proszę, oto ten klub. Tam jest napis na kanał Ziemnior Obrany. I to jest nasz pierwszy filmik. Rozpoczynamy gierkę. Okej.
Jak mnie słyszeliście, to fajnie. Jak nie, to wstawiajcie łapki.
W górę.
No.
I subskrypcje.
A jak mnie słyszeliście, to zostawiajcie łapki w górę.
Suby i dzwoneczki. I będzie git.
To jakby to nie jest mój kolega, tylko Blacisek. Dobra, powiedz, ile masz lat.
Dobra, ktoś tutaj jest. Ktoś...
No, powiedz, ile masz lat.
13.
Ja mam 10. A nie, 11. Jestem o 2 lata młodszy.
Ach.
Ale nie no, tak, ale dziwnie było, jak zaczynałem ten odcinek, bo tak stresowałem to trochę.
Dobra, gość.
Ale wiecie, tak dziwnie. <laughs> Tak.
Gość. Ty gościu malinowy, dawaj. Ja biorę soczek, ja soczek, Boże.
O ty gość! Jaki gnój!
Jak śmie. O nie.
A ty jesteś gościem bananowym.
Jak śmiej. No to ty gościem truskawkowym.
No. Ty gościem melonowym.
Ja melon?
No.
Aha. To fajnie.
Otwórz to złotą skrzynkę.
Szkoda, że nie mogę udostępnić ekranu.
Nie no, niebieską.
I nic nie dropnął. Niestety.
Ale no to co oni widzą?
Tylko mnie. Dobra, zaczynamy!
<laughs> Dobra.
Serio?
Ale będzie trochę niefajnie, że jak my przestaliśmy gadać, a wy wyłączyliście ten filmik. Nie. Co to zrobi?
O nie, dajesz tego. Rozwalamy Popo.
O, Poko myśli, że nas załatwi.
To jest Popo.
Mogę pierdolnąć na odcinku?
Możesz. <laughs> Dobra, mać.
Żartuję, to jest balon.
Dobra, znowu powróciliśmy do filmiczku.
Ja chcę wbić legendę. O, no tak, ja nawet ją gram. Nie no, żartuję.
<laughs> Ta, <laughs> Nita to legenda. Tak, Nita to legenda.
Piszcie w komentarzu, co wolicie.
Nita czy Bula?
Nie. Nie.
Dobra, Nitę czy Bobka?
Tego. Jak poznacie głos, to git? Tego gościa? Czy tego gościa? Bo ja wolę tego gościa. Czy gościarę.
Dobra. To był Colt i Shella. Aha!
Ale Primo.
El Prima dropnął. Gościu malinowy.
Koks.
Gościu malinowy dropnął. Aha, gem chicksy. Aha. Czemu powiedziałeś babnos, a nie kabanos?
Czy ja coś powiedziałem?
Tak, El Primo powiedział babnos, a nie kabanos.
Babanos?
Dobra, szelkę na łatwo będzie, na łatwo będzie.
Co? Myślałem, że...
I to jeszcze jak.
Prawie zginąłem.
Weź tego, ja biorę tego. Ta już, prawie zginąłeś. Patrz, ile masz HP.
Ja Lebix.
Gość. Nie no, serio.
Ja tego malinowy.
Ja biorę soczek. I teraz Nita.
A ja załatwiłem jakiegoś Lokhana.
Run. Ty, dy, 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 dy. Dyn, dyn, dyn.
Weź, bo zaraz zamieszczę głowę.
Czemu? O co ci?
O, co? O co chodzi temu Barleyowi?
Albo tej Rosie.
Dobra, wywalę.
Rosa z nosa.
Aha.
Rosę mam w nosie.
Mam wsparcie. Co to ma? Ja chcę
<gasps> Spójrzcie, ile mi brakuje do misji. Powiedzcie. Napiszcie po prostu.
7 pucharków.
Co ty? <laughs> Co? O co ci chodzi? Gościu ma...
Nie no, 5.
No.
Nie no, 6. A jakby co, to wpadajcie na Instagram.
Przecież nie mam. O co ci chodzi?
Nie dobra, ale może jutro będzie nowy film.
Który będzie się nazywał Kuba.
Nie. Gdzie ja z moim bratem będziemy testować okulary VR.
Ale mam VR przecież.
No tak. Testować.
Wiem, raz i poleciał.
A ja ciekawe, czy zabiję tego. Dobra, nie! Uciekam.
Ale chyba nie nagram z tym VR.
No nie wiem, może malinowy.
Gościu.
Nie, kurczę! Nie,
Gościu. Miałem mało HP, a jakoś załatwiłem ją.
Piszcie w komentarzach. Nie mów.
O, super, mam misję. I teraz...
Ten.
Serio. O tak.
Jakby co?
O tak.
Jakby co, no to wiecie.
Gościu malinowy.
Co mam powiedzieć? Piszcie.
Czemu mi zabrałeś moją misję?
Jakby co, to mogę coś powiedzieć?
<laughs> O nie. Przypomniało mi się to. Ale przypomniało.
No przestań, bo mnie chce coś powiedzieć.
No to powiedz se.
Już zapomniałem. Nie, czekajcie. Piszcie w komentarzach, to, raczej kto ma lepszych konta ma ten więcej pucharów. Ja, ty, ja to, piszcie M to ja, ty to ziemnior obrany. M to ja ziemniaczek. Dobra?
Mogę wam coś powiedzieć, bo mi się przypomniało.
Co? Ej, co?
Bam.
Robimy przerwę, bo...
Brat.
Nie.
Dobra, nie będę tego mówił, bo to było strasznie głupie.
Dobra, to możesz tego nie mówić.
Ale to było straszne.
Nie, dobra.
Chyba nie będę tego mówił.
O! Nie!
Pocony Kuba. Siema, Eniu. O, siema, siema, spocony Kuba.
O, też się nazywa Spocony Kuba. Co?
Co to miało być?
Co to ma być?
Czemu dwóch w tej samym teamie się nazywało Spocony Kuba?
Ej, dobra. Czy mieliście takie... Piszcie w komentarzach, czy mieliście takie coś,
Mogę wam coś powiedzieć?
<laughs> że ktoś ma ten sam nick i czy kiedyś otwieraliście Big Boxy z topą i trafiliście wszystkie postacie?
Mogę wam coś powiedzieć? Dobra.
Bo ja tak.
<laughs> No nie no, zapomniałem. My teraz będziemy tylko pokazywać wielkie starcia.
Nara.
Przegraliśmy.
Dobra. Pa.
Kończymy filmik, papa.
Dlatego, bo, czekajcie, nie wyłączaj, bo nie dość chcemy pograć, ale znudził nam się, może potem, może i jutro nagramy filmik lub dziś, bo my mamy teraz ochotę pograć na VR, czyli na VR.
Lub dziś.
Pa!
Pa.
Siemanko, kolanko!